Jak to oglądacie, to jestem akurat na urlopie i opalam swoje piękne ciało w kurtce. Ale co, pytanka są, no to jedziemy.
Ej, zaobserwujesz mnie?
Pojawia się już któryś tego typu komentarz, a zaobserwujesz mnie i tak dalej. Ja zawsze mam jedno pytanie i piszę je pod tymi różnymi właśnie prośbami. Co robisz? Czy masz coś ciekawego na profilu? Po chuj ci moja obserwacja, skoro nic nie robisz na tym profilu poza followowaniem innych rzeczy. W sensie, okej, no ale po chuj ci te cyferki. No to rozumiem, że tam koledzy z gimnazjum, a nie ma już gimnazjum, ze szkoły, czy tam kurwa z podwórka patrzą na twój profil, ale co, wy się później brandzlujecie, jak taki Ormando kurwa zaobserwuje was, grubas kurwa w czapie i w kurtce zaobserwuje i idziecie do tych kolegów i mówicie, patrzcie kurwa, Ormando mnie zaobserwował. Ja chętnie was zaobserwuję, jeżeli coś robicie, a jak nic nie robicie, to na chuj ja mam was obserwować. I na chuj inni mają was obserwować.
Co sądzisz o filmie Solo?
Uważam, że Solo ogólnie nie jest takim złym filmem. To jest po prostu film niepotrzebny. Steelbooczek ma całkiem ładny, więc ten film jest nawet i przyjemny, ale on jest całkowicie niepotrzebny. Taki film na raz. No, oglądasz i trochę do zapomnienia. Szkoda mi trochę tego aktora, bo on wcale zły jako Han Solo nie był, ten Alden Ehrenreich, ale z drugiej strony Han Solo bez Harrisona Forda to tak jakby wymyślili kurwa Indiana Jonesa. W ogóle podobno myślą, żeby zrobić Indiana Jonesa bez Harrisona Forda, w sensie całkowicie to zrebootować. Ja tego kompletnie nie widzę, bo młodzi się tym niespecjalnie zainteresują, a starzy będą odrzuceni, więc nie wiem dla kogo.
Jak byś mógł zrobić kolejne części Star Wars? O kim były? O czym głównej? Jaki motyw?
Ja bym poszedł w klimaty Yuuzhan Vongów, czyli to, co mieliśmy w książkowej nowej erze Jedi, tylko nie robił dokładnej adaptacji, ale skorzystał, że właśnie Yuuzhan Vongowie z innej galaktyki, właśnie taka zupełnie inna rasa, zupełnie inna niż to, co było do tej pory, że ona w jakiś sposób tam właśnie atakuje tą naszą, no tą galaktykę znaną ze Star Warsów. I w coś takiego bym poszedł. Myślę, że Yuuzhan Vongowie wyprzedzili trochę swoje czasy i teraz byłby dobry moment, żeby z tymi Yuuzhan Vongami coś zrobić. I fajnie by było, bo ja w ogóle lubię nową erę Jedi i ten koncept Yuuzhan Vongów mi się zawsze podobał. Wiem, że nie każdemu on się podoba, ale mnie się podoba. To ja lecę. Napiszcie komentarz pod spodem. Cześć!